Słoneczny dzień dobry, kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Trochę wakacyjnym, bo moje starsze dzieciaki rozpoczęły już wakacje, a jeśli wakacje, to morze i gofry. Myślę, że większości z nas morze kojarzy się właśnie z goframi, goframi z bitą śmietaną, z owocami, z polewami, przepyszne, puszyste gofry. I pomyślałam sobie, że pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić przepyszne gofry w wersji low carb. Będą to kanapki gofrowe z dużą ilością kremu, 3 różne, każda jedna przepyszna, tak żebyście nie mieli wrażenia, że z czegokolwiek rezygnujecie w te wakacje. A uwierzcie mi, gofry, które Wam pokażę, będą po prostu mistrzostwo świata. A gofry przygotuję z jajek, masła orzechowego, mąki kokosowej, erytrytolu w pudrze, sody oczyszczonej. Tych jajek dodaję całkiem sporo, dlatego będą to gofry wysokobiałkowe. A jak wiecie, białko jest nośnikiem sytości. Po takich gofrach nie będziecie za chwileczkę głodni, czy też głodne. Sytość będzie gwarantowana, nie będzie wyrzutów nagłych insuliny oraz glukozy. Także jemy przepysznie, do tego zdrowo. Dodaję mąkę kokosową, erytrytol w pudrze, soda oczyszczona i tajny składnik masło orzechowe. A jak dotychczas dieta kojarzyła Wam się z wyrzeczeniami, być może nie była to dieta dla Was, ja Wam pokażę, że na low carb można jeść smacznie, bez wyrzeczeń. Gofrownica jest już bardzo gorąca. <laughs> Zdążyłam się oparzyć, przesuwając gofrownicę. Także mogę już spokojnie smażyć gofry. Zobaczcie, to ciasto jest takie lekko płynne, gęstawe, ale nie za bardzo. Także zobaczycie za chwilę, że jest po prostu idealne. Gofrownicy nie smaruję niczym, po prostu nakładam około 2 łyżki ciasta do gofrownicy. Lampka wyłączyła się, co oznacza, gofry są gotowe. <laughs> Może nie tyle wyłączyła, co zaświeciła się czerwona lampka. Sprawdzam. Żeby gofry były chrupiące, najlepiej wyłożyć je na kratkę, tak żeby z jednej i z drugiej strony miały możliwość ostygnąć. O, one są jeszcze bardzo gorące. Zobaczcie, że to nie przypadek. Kolejne gofry są idealne.
Gofry te są po prostu idealne, miękkie wewnątrz, chrupiące na zewnątrz. Zabieram się za pierwszą kanapkę z gofrów. <laughs> Jak wiecie, uwielbiam pistacje i pierwszą kanapką, którą Wam pokażę z gofrów, z kremem, będzie właśnie kanapka z kremem pistacjowym. Kanapkę z kremem pistacjowym przygotuję z pistacji, jogurtu proteinowego, będziemy mieć tutaj jeszcze większą zawartość białka, dodatkowo mascarpone oraz erytrytolu. Mój blender jest cały biały. <laughs> Przed chwileczką mieliłam erytrytol na puder, także zmielę pistację właśnie w tym blenderze. Umyję się sam pistacjami. Dosłodzę troszeczkę mniej, ale jeśli nie macie mocnego blendera, który zmieli pistację na pył, możecie użyć masła pistacjowego gotowego. Takie masło można również kupić w sklepie. Pierwsze co robię, wrzucam pistacje. Pistacje zmieniły się na pył. Dorzucam mascarpone, jogurt proteinowy, odrobina erytrytolu. Pokażę Wam, jak ten krem wygląda. O. Kanapkę tą przygotuję na folii spożywczej i wiem, posypią się zaraz komentarze hejterskie, że folia spożywcza nie jest zdrowa. Tak, wiem, ja w niej nie gotuję, mam ją już kupę lat w szufladzie, kupę czasu. Nie mam niestety zwykłej folii spożywczej, takiej bym tutaj użyła. Niestety moje dzieciaki wykorzystały ją do zabawy. Także używam folii aluminiowej. Dlaczego to jest ważne? <laughs> Można to pominąć, ale ja opakuję moją kanapkę właśnie w folię, włożę do lodówki, tak żeby ona nabrała fajnego kształtu. Na folii umieszczam gofra, pierwszego gofra z 6 i nakładam ten cudowny krem pistacjowy. Przykrywam drugim gofrem, dopełniam gdzie się da kremem. Nie wiem, czy Wy to widzicie, ale ta kanapka już teraz wygląda obłędnie. Nie jest idealna, ale najważniejsze, że będzie przepyszna. Zawijam ją dosyć szczelnie w złotko, tak żeby te boki się uformowały pięknie. Oczywiście taką kanapkę można zjeść od razu. Możecie od razu ją zjadać. Ja wstawię ją do lodówki i rozpakuję za chwileczkę. Rozwijam. Zobaczcie, jak widzicie, ten krem pięknie się wyrównał. Na koniec odrobina pudru z erytrytolu.
Zanim pokażę Wam kolejną kanapkę <laughs> gofrową, która będzie mocno kakaowa, wręcz powiedziałabym mega mocno kakaowa. Zapraszam Was na mojego Instagrama, gdzie dzielę się również przepisami niskowęglowodanowymi, trochę motywacji, trochę mojego życia, to co mi po prostu w duszy gra. A kolejne gofry, tak jak powiedziałam, zrobimy mocno kakaowe. Przygotowałam tutaj kakao, erytrytol w pudrze, mascarpone oraz jogurt proteinowy. Dajcie w ogóle znać, czy lubicie gofry na słodko, bo ja je uwielbiam. Wszystkie składniki umieszczam w jednej z miseczek. Krem wyszedł naprawdę mocno gęsty, świetnie ubity. Jeśli się zastanawiacie, czy byłby dobrą masą do tortu, to tak. Ten krem jest po prostu boski. Przykrywam, lekko dociskam i będę dokładać na boczki. Co nas ogranicza? Tylko i wyłącznie nasz własny umysł. Zobaczcie tą kanapkę. Kanapkę schłodzę teraz w lodówce i pokażę Wam ostatnią kanapkę, która będzie po prostu hitem. A na koniec przygotuję kanapkę z gofrów z kremem waniliowym z truskawkami. Lato to idealna pora, aby taką kanapkę truskawkową przygotować. W Hiszpanii sezon na truskawki kończy się, ale wiem, że w Polsce trwa. Aby przygotować kanapkę z gofrów z kremem waniliowym z truskawkami, potrzebne nam będą mascarpone, jogurt proteinowy, erytrytol w pudrze, truskawki oraz wanilia. Na początek posiekam trochę truskawek. Myślę, że nie wszystkie. Tyle wystarczy. Czy to nie jest cudowne, że na low carb można jeść truskawki? Bardzo się z tego cieszę, bo truskawki są, można powiedzieć, moim ulubionym owocem. Kilka większych truskawek pokroję w plasterki. Ja Wam pokazuję tylko i wyłącznie sprawdzone, szybkie przepisy, które są po prostu genialne. Jak widzicie, wszystko robi się ekspresowo, a będą to gofry na pewno przepyszne. Pokochacie je tak jak ja. Dodaję odrobinę ekstraktu waniliowego. Jeśli macie możliwość, kupcie sobie naturalną wanilię. Laskę wanilii sproszkowaną bez dodatku cukru jest najlepsza.
Koniecznie dajcie znać, która wersja kanapki z gofrów podoba Wam się najbardziej, którą przygotujecie. Jestem ciekawa Waszych opinii. Nie wiem, czy to widać, ale ten krem jest tak puszysty, jak bita śmietana. Jest po prostu taką chmurką leciutką. On się nie rozleje, nie bójcie się. Posypuję truskawkami, ale to będzie pyszne. Przykrywam tą ogromną kanapkę, delikatnie dociskam i boki wyrównuję i dokładam odrobinę kremu. A teraz postawię kropkę nad i. <laughs> Zrobimy tak, żeby było przepięknie. Zobaczcie tą kanapkę, jak ona wygląda w środku. Jak widzicie, dieta low carb może być smaczna, może być prosta, dawać nam satysfakcję z jedzenia, gwarantując przy tym lepsze samopoczucie i utratę zbędnych kilogramów. Ale jeśli nie wiecie, jak taką dietę sobie skomponować, zajrzyjcie koniecznie do mojego e-booka Low Carb dla zabieganych. 12 dni gotowych jadłospisów, 3 posiłki dziennie, żadne posiłki się nie powtarzają. Dostajecie gotową listę zakupów, z tą listą zakupów robicie zakupy, gotujecie, nie musicie obciążać swojej głowy zbędnym myśleniem. Link do e-booka Low Carb dla zabieganych oraz 30 pomysłów na low carb do pudełka umieszczam dla Was w opisie do filmu. Jak widzieliście, wszystkie kanapki z gofrów były genialne. Dajcie znać w komentarzu, którą kanapkę przygotujecie jako pierwszą. Ja za chwileczkę zabieram się za jedzenie. Moje dzieciaki tupią już nogami, chcą spróbować. Ja Was oczywiście zachęcam do tego, aby zasubskrybować mój kanał, aby nie przegapić takich przepisów jak dzisiejszy. Żegnam się z Wami, widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaczki, pa pa!